Dziś mam dla Was dwie absolutnie kosmiczne lampy od Ulanzi, czyli Ulanzi U A dwadzieścia i A L sześćdziesiąt. I od razu muszę ostrzec, dostałem te lampy od sklepu Infoto. Dostałem je na recenzję, ale po recenzji mogę je zachować dla siebie. Także muszę powiedzieć, że jest to materiał sponsorowany, ale co bardzo ważne, o czym mówię zawsze u siebie w filmach, że nie ma takiej możliwości, żebym mówił o rzeczach w inny sposób niż o nich myślę, <laughs> tylko dlatego, że je dostałem, czy jakkolwiek jest to odpłatne, także możecie być spokojni, że ta opinia jest tylko i wyłącznie moją opinią, nikt jej nie kontroluje. Ja decyduję, co myślę o rzeczach i mówię szczerze, <laughs> także tutaj możecie być spokojni. I co również ważne, w opisie tego filmu macie kod, dzięki czemu wchodząc na stronę Infoto będziecie w stanie kupić dziesięć procent taniej wszystkie produkty od Ulanzi. Także wszyscy na tym zyskują. <laughs> Polecam. Wróćmy do rzeczy. Dlaczego kosmiczne lampy? Kosmiczne dlatego, że pierwszy raz w sumie spotykam się z taką dziwną implementacją technologii. Są to softboxy, ale są to softboxy dmuchane. To jest połączeniem jakichś zupełnie dwóch różnych światów. Strasznie mi się podoba przede wszystkim przez praktyczność tego zastosowania, bo jednak lampa LEDowa no, w wielu przypadkach potrzebuje zmiękczenia. I to zmiękczenie zazwyczaj w postaci softboxa jest wielkie, jest niewygodne, jest jakoś ciężkie w transporcie, a akurat tutaj mamy rozwiązaną sytuację w taki sposób, że jest to strasznie lekkie, jest bardzo kompaktowe, jest to softbox, możemy to przewozić jakkolwiek, czymkolwiek, także po prostu same plusy i praktycznie zero minusów. Przejdźmy do rzeczy. Ulanzi U A dwadzieścia. Ten model dosyć mocno różni się od tego drugiego modelu, o którym będę mówił, ale po prostu, żeby to po kolei przeprowadzić, opowiem najpierw o tym, potem o kolejnym. Tutaj mamy dmuchanego softboxa o sile dwudziestu watów. Może się to wydawać niedużo, ale jednak jako że tutaj jest zastosowana technologia L E D, to te dwadzieścia watów naprawdę sobie dają radę. Światło z tego jest dosyć mocno zmiękczone. Mamy tutaj regulację temperatury barwnej od dwa tysiące siedemset bodajże do sześciu i pół tysiąca kelwinów, także to pełne spektrum, na którym pracujemy w takim, można powiedzieć, świetle białym. Mamy tutaj pełną wodoodporność, co <laughs> też jest jakąś taką super śmieszną implementacją, bo można to wsadzić pod wodę i nic się z tym nie stanie. Jak widzicie, mamy tutaj wszelkiego rodzaju takie blokadki, chociażby na U S B C, e, i też drugą taką blokadę na wywietrznik, czy też możliwość po prostu nadmuchiwania tej lampy. Mamy wbudowane też tutaj magnesy, dzięki czemu jesteśmy w stanie przyczepić to do jakiejkolwiek metalowej powierzchni, co daje tej lampie po prostu jakąś absurdalną uniwersalność. Yy, robiłem właśnie ostatnio nią testy, chodziłem po mieście, przyczepiałem ją na przykład do znaków drogowych <laughs> i trzymała się po prostu jak zła. Także ilość rzeczy, która tutaj po prostu jest zaimplementowana, jest jakaś absolutnie niesamowita. I co jest ważne, jak widzicie, nic nie jesteśmy w stanie zrobić z tą lampą. Ona jest super elastyczna w takim nadmuchanym stanie, ale jeśli na przykład odrobinę spuścimy z niej powietrza, i staje się taka miękka, to można nawet zrobić jakąś taką historię, żeby oświetlić pewne obiekty w większym zaokrągleniu tego światła, co też może dać jakąś, jakąś fajną opcję do oświecenia jakichś mniejszych obiektów. Także uniwersalność tego jest jakaś absolutnie niesamowita. Kolejną ważną rzeczą w niej jest to, że jest zasilana na akumulatory. Jest w stanie całkiem długo chodzić, jeśli nie używamy oczywiście takiej full pełnej mocy, to na spokojnie nam na kilka dobrych godzin wystarczy takiego świecenia na piętnastu, na dwudziestu procentach, także naprawdę jest to super rzecz. Oczywiście jeśli świecimy tak absolutnie na maksa, no to jednak zejdzie to szybciej. Myślę, że przy takiej maksymalnym drenażu może podejdzie pod godzinę mniej więcej tego światła, może odrobinę mniej, ale tak naprawdę w większości przypadków nie potrzebujemy pompować tej mocy na maksa, w zależności oczywiście w jakich warunkach się znajdujemy. Dodatkowo na tym całym panelu sterującym, który też właśnie jest pokryty gumą, dzięki czemu jest w pełni wodoodporny, mamy kolorowy wyświetlacz. Nie mam pojęcia dlaczego kolorowy, <laughs> niekoniecznie było to potrzebne, ale w sumie jest to dodatkowy bajer, gdzie jest pokazane, jakie napięcie jest zużywane, ile procent baterii zostało, jaką mamy temperaturę barwną i tutaj odpalamy sobie lampę na moc taką, jak nam odpowiada. Jak widzicie, jak podkręcimy to na maksa, to naprawdę jest to dosyć intensywne światło. I oczywiście im bardziej jest zdmuchana, im bliżej jest tej taśmy LEDowej, która się znajduje w środku, tym to światło jest twardsze, ale jeśli lampę nadmuchamy, to światło się staje zdecydowanie bardziej miękkie. I jak widać, moc tego świecenia jest naprawdę duża, także jeśli mamy dwie takie lampy, to spokojnie nam to wystarczy właśnie do jakiegoś takiego vlogowania, czy oświetlenia jakiegoś obiektu, który znajduje się w niedużej odległości, bo jednak jeśli odejdziemy kilka metrów z tą lampą, to jednak no to światło może być odrobinę, odrobinę za słabe. Ładuje się dosyć szybko, myślę, że w około godzinkę jest w stanie spokojnie się doładować do maksymalnej mocy. I poza tymi wszystkimi plusami, zobaczcie, jeśli ją rozmontujemy, to mamy taki zeszycik. To jest po prostu wielkości jakiejś niedużej kanapki, <laughs> więc jeśli potrzebujemy kilka takich świateł, jesteśmy w stanie po prostu do naprawdę niewielkiej torby włożyć sobie takie, nie wiem, cztery lampy i normalnie rozstawiamy pełny set świateł w środku lasu bez najmniejszego problemu, co jest po prostu jakąś rzeczą absolutnie genialną, jeśli chodzi o takie rozwiązanie. I mało tego, kosztuje w okolicach trzechset, dwustu tam dziewięćdziesięciu złotych, trzystu dziesięciu, trzystu dwudziestu, także naprawdę jak na takie światło, które idealnie się nada do wideo, super się nada do fotografii, jest to po prostu rozwiązanie bliskie ideałowi. Oczywiście mamy inne światła, bardziej pancerne, mocniejsze, jeśli chodzi o moc świecenia, jak najbardziej, ale tak naprawdę w takim zakresie budżetowym, jeśli na przykład chcielibyśmy sobie nawet zrobić studio i trzymać tą lampę po prostu studyjnie, realnie podpiętą do prądu, to jak najbardziej ona absolutnie powinna wystarczyć na większość zastosowań, jakie byśmy potrzebowali. Ja tutaj u siebie w studio mam kilka różnych rozwiązań. Mam tutaj softboxa z gridem, mam kilka świateł kolorowych, ale to oczywiście po prostu z mojego kaprysu, bo chcę, żeby to tak wyglądało. Takimi lampami bez problemu byłbym w stanie bardzo dobrze, oczywiście białym światłem, ale jednak bardzo dobrze poświecić sobie cały plan i nagrywać właśnie taki film w taki sposób, jeśli bym miał ich kilka sztuk. Ok, tą zostawiamy, przejdźmy do kolejnej. Ulanzi A L sześćdziesiąt. Jak widzicie, to już jest zdecydowanie większy kaliber, <laughs> już jest po prostu wielką, konkretną bułą, ale jest w stanie w tym momencie nadmuchanym. I z założoną już dodatkowo całą, całym tym osprzętem, całą tą rączką, która trzyma całą historię w taki stabilny sposób. Teraz pozwolę sobie spuścić z niej powietrze, żebyście zobaczyli, jaki realnie rozmiar jest taki, można powiedzieć, transportowy. Ok. Jak widzicie, sama lampa po ściśnięciu zajmuje też naprawdę niewiele miejsca, chociaż oczywiście jest większa w porównaniu do tej lampy, ale jednak tak czy tak nie jest to duże, a to, że jest znacznie większe, to też się przekłada na raz, że zmiękczanie, a dwa, że na samą siłę światła. Tutaj mamy kilka komponentów, które szczepiamy ze sobą, jednak ta lampa nie jest do końca, można powiedzieć, aż tak mobilna jak właśnie ta Ulanzi U A dwadzieścia. W każdym razie po kolei. Mamy główną część lampy, która oczywiście może chodzić bezpośrednio z kabelka z zasilania. Mamy dodatkową taką klamkę, którą przyczepiamy do samej lampy i dodatkowo taką, można powiedzieć, obejmę, którą przyczepiamy na rzepy również do lampy. Lampa też posiada paski LEDowe w środku, tylko tych pasków LEDowych jest znacznie więcej i co też jest ważne, posiada samonadmuchiwalny system, co jest bardzo fajną rzeczą. Teraz pozwolę ją sobie zmontować. Teraz zamykam ten wylot, którym wypuszczamy powietrze i odpalam pompkę do naładowania. Dobra. Teraz zabezpieczamy takim dodatkowym sealingiem cały ten system ładowania, żeby nigdzie powietrze przypadkiem nie wylatywało. I widzicie, już mamy taką bułę, <laughs> z której wypuszczamy, wypuszczamy światło. Są dwie możliwości zasilania tej lampy. Jako że ona nie ma wbudowanej baterii jako takiej, możemy albo ją podczepić bezpośrednio do zasilacza U S B C, który ma co najmniej sześćdziesiąt watów, czyli no tak naprawdę większość ładowarek takich androidowych, nowszych telefonów, albo możemy podczepić powerbanka. Ja osobiście użyję powerbanka, bo jest to odrobinkę dla mnie wygodniejsze. Jest podczepiony. I co teraz jeszcze ważne, jak widzicie, mamy tutaj pilocik, który możemy magnetycznie sobie odczepić i sterować tą lampą zdalnie, co jest naprawdę świetną rzeczą, bo jednak jeśli jesteśmy na planie, a ta lampa oczywiście jest mocno plenerowa, ale jednak wydaje mi się, że główną zaletą jej jest y, łatwość w transporcie, ale jeśli chodzi o taki komfort użytkowania i bieganie z nią, to już to nie jest tak stuprocentowo jak w przypadku na przykład tej mniejszej lampy. W każdym razie mamy podczepiony powerbank, mam pilocik w ręce, klikam pilocik i lampa powinna się odpalić. Jak widzicie, w tym momencie ona świeci tylko w trzech procentach.
A teraz możemy ją rozkulać do znacznie większej mocy. Świeci z maksymalną mocą sześćdziesięciu watów czy sześćdziesięciu ośmiu watów. Także ta siła, można powiedzieć, jest nieporównywalna do tej mniejszej lampy, no bo dwadzieścia a sześćdziesiąt, czyli ta ma dokładnie trzy razy więcej mocy, co też się przekłada realnie po prostu na moc samego oświetlenia. Nie wiem nawet, czy teraz nie przepalam mnie lekko, ale jak widzicie, ta moc jest zdecydowanie większa niż w przypadku tej mniejszej lampy. Również mamy możliwość regulacji temperatury barwnej z zimnej do ciepłej. I co w przypadku tej lampy jest rzeczą kluczową, to to, że znacznie łatwiej ją się transportuje niż jakiekolwiek inne lampy, takie na przykład z softboxami, które po prostu realnie zajmują więcej miejsca, a jest jako takim softboxem, więc jeśli mamy chęć posiadania właśnie takiego relatywnie mobilnego studia, gdzie po prostu zwijamy sobie lampy, przejeżdżamy na miejsce jakiekolwiek, rozkładamy te lampy i działamy, to jest to rzecz naprawdę świetna. Nie jest wodoodporna, nie ma własnego zasilania, ale tak naprawdę jeśli chodzi o taką dobrą, mocną lampę, którą możemy użyć u siebie w studio, to jest rzecz po prostu jakaś absolutnie zjawiskowa. Kosztuje na moment obecny w okolicach sześciuset złotych. Tak jak mówiłem, z moim kodem będzie odrobinkę taniej. <laughs> No dobra. Jak widzicie, elastyczność i możliwości tych lamp, jak na cenę, są naprawdę jakieś, aż bym powiedział, dziwne, bo jednak dobre światło do wideo, czy dobre światło LEDowe do zdjęć może kosztować naprawdę wielokrotność tego, co kosztują te lampy. Także jest to naprawdę mega przystępna rzecz dla ludzi, którzy nie chcą wydawać jakiegoś miliona na lampy, a chcą mieć jakieś tam relatywnie profesjonalne studio, czy też możliwość po prostu pracy z wideo, czy z fotografią gdzieś na zewnątrz, gdzieś w plenerze, czy w wypadku fotografii portretowej, czy pejzażowej, czy, czy nawet architektury, jeśli na przykład robimy fotografię wnętrz, czy wideo we wnętrzach. Kilka takich lamp spokojnie jest w stanie oświetlić naprawdę duże pomieszczenie, więc jakby to jest naprawdę super, super rzecz. I w sumie jedyną wspólną cechą tych lamp jest to, że są nadmuchiwane, <laughs> a cała reszta się mocno różni, no i oczywiście to, że mają właśnie tą regulowaną temperaturę barwną, a cała reszta o tyle się różni, że tutaj mamy lampę bardziej studyjną, którą możemy przenieść z punktu do punktu i samo przenoszenie jest wygodne do momentu instalacji, kiedy ono już jest stabilnie w jakimś miejscu, a w innym przypadku tej mniejszej lampy mamy po prostu ultra mobilną historię, gdzie no naprawdę nie musimy nic. Wystarczy po prostu, że mamy tą lampkę, nadmuchamy sobie jedną, czy dwie, czy trzy sztuki, przyczepimy ją do czegokolwiek metalowego i mamy po prostu gotową symulację jakiegoś planu zdjęciowego, czy też filmowego w jakichkolwiek warunkach, czy to w deszczu, czy to w basenie, <laughs> czy, czy gdziekolwiek. Także naprawdę jest to rzecz fenomenalna dla mnie i genialnym rozwiązaniem jest właśnie ten model nadmuchiwany. Bo jednak wszyscy, którzy mieli do czynienia z takimi softboxami parasolkowymi, które się składało, wszyscy wiemy, że to jest straszne paskudztwo, jeśli chodzi o transport, jeśli chodzi o taką mobilność, po prostu jest to znacznie większe, cięższe i mniej wygodne. Tutaj mamy sytuację zupełnie z głowy, nadmuchujemy to w parę sekund i zapominamy. A, czego jeszcze nie powiedziałem o tej mniejszej lampie Ulanzi U A dwadzieścia, Na te magnesy mamy jeszcze taką dodatkową przypinkę, którą możemy przyczepić do magnesów i ona ma gwint standardowy statywowy, więc możemy bezpośrednio ją przykręcić też do statywu. I do tego dodatkowo oczywiście ma, zresztą tak jak ta, ma takie haczyki czy zawieszki, które możemy zawiesić też na jakiś obiekt czy też na statyw, co jest rzeczą też bardzo wygodną, żeby po prostu się nie męczyć z przyczepianiem tego, jeśli nie mamy takiej możliwości. Także tutaj jest jeszcze dodatkowa, dodatkowy gadżet, który nam może pomóc realnie w pracy. Reasumując, śmiesznie się z nimi pracuje, bo jednak są to nadmuchiwane rzeczy, trochę wyglądają przez to jak zabawki, przez to, że są takie miękkie. Ale jeśli chodzi o uniwersalność i po prostu wachlarz zastosowań, do których możemy ich użyć, to są po prostu jakieś żarty. Naprawdę rzecz genialna. Nadmuchiwane lampy, wydaje mi się, że mają bardzo duży potencjał do tego, żeby stać się taką przyszłością fotografii czy filmu e, mobilnego, który, który po prostu możemy sobie set łatwo przestawić z miejsca na miejsce albo z nim podróżować. Ja osobiście totalnie się zakochałem, szczególnie właśnie w tej mniejszej lampce. Codziennie ją noszę ze sobą, czy do pracy, czy po pracy, bo zawsze jest jakiś powód, żeby ją wyciągnąć, nadmuchać i coś sobie dodatkowo poświecić. Czy w wypadku, akurat w moim wypadku to często się zdarza, jakiejś dokumentacji wystaw artystycznych, czy też po prostu fotografii produktowej. Naprawdę świetnie sobie dają radę. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam do linku w opisie. Jest tam kod, tak jak mówiłem, z tym kodem można sobie kupić wszystkie rzeczy Ulanzi taniej w sklepie Infoto. A jeśli macie jakieś przemyślenia, pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Jestem bardzo ciekaw waszej opinii na temat nadmuchiwanych softboxów. A ode mnie to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku Laboratorium Fotografii.